Z Rzeszowa do Giżycka wyruszył dziś rajd rowerowy Weterana. Bierze w nim udział pięciu żołnierzy dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich, uczestników misji pokojowych, którzy w ten sposób chcą oddać hołd swoim kolegom, którzy pełniąc służbę zginęli lub zostali ranni. Podobne wyprawy wyruszyły z piętnastu jednostek wojskowych w całym kraju. W niedzielę wszyscy uczestnicy wezmą udział w centralnych obchodach Dnia Weterana Działań poza granicami państwa.
Pełnili służbę na misjach pokojowych w Bośni, Kosowie, Iraku i Afganistanie. Niektórzy nawet trzykrotnie. Wymagało to odwagi i poświęcenia i wiązało się z ciągłym niebezpieczeństwem. Auto, w którym w Afganistanie jechał starszy szeregowy Dariusz Mosór, wjechało na minę pułapkę.
Byliśmy poszkodowani. No niestety dwóch kolegów straciło życie.
Ranny w Afganistanie był także sierżant Eryk Żyłka. Po długiej rehabilitacji wrócił do służby, ale wielu jego kolegom już się to nie udało.
Potracili ręce, nogi. Udało im się wrócić do Polski jak żywi, ale dużo kolegów naszych nie wróciło.
Dlatego dziś pięciu żołnierzy dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich ściągnęło mundury i założyło kolarskie stroje, by wyruszyć na rajd weterana i w ten sposób oddać hołd wszystkim uczestnikom misji pokojowych na całym świecie.
Chcemy uczcić właśnie śmierć naszych kolegów, śmierć wszystkich weteranów. Chcemy pokazać, że tacy ludzie są, którzy byli na misjach, którzy jeszcze po tych misjach nawet starają się, żeby w jakiś sposób to pokazać ludziom. I właśnie dlatego na ten rajd rowerowy jedziemy, żeby nas widzieli, że jesteśmy.
Pierwszym przystankiem uczestników rajdu była podrzeszowska Racławówka. Na miejscowym cmentarzu pochowany jest ich kolega, starszy chorąży Jan Kiepura, który w dwa tysiące trzynastym roku zginął podczas służby w Afganistanie. Po wspólnej modlitwie, złożeniu kwiatów i zapaleniu zniczy weterani ruszyli w dalszą podróż. Przed nimi do przejechania pięćset pięćdziesiąt kilometrów.
Spora odległość, dlatego podzielone to jest na odcinki. Odcinki są mniej więcej dziewięćdziesiąt sto kilometrów dziennie.
Uczestnicy rajdu jadą do Giżycka, gdzie dwudziestego ósmego maja odbędą się centralne uroczystości Dnia Weterana Działań poza granicami państwa. To już piąta taka wyprawa żołnierzy dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich. W rajdzie biorą udział także żołnierze z piętnastu innych jednostek w Polsce, między innymi z Krakowa, Szczecina, Oleśnicy, Mirosławca i Świętoszowa.